Witajcie, moi kochani, a dzisiaj sobie sprawdzimy, czy do siebie pasujecie. Sprawdzimy sobie Wasze pragnienia, sprawdzimy sobie Wasze energię i zobaczymy. Agnieszka to podsumuje później. Najpierw sobie sprawdzę Twoją energię, później jego energię, a na koniec Wam powiem, czy pasujecie, czy nie pasujecie do siebie. O, tak prosto. I Wy wtedy powiecie, ok, Agnieszka powiedziała, że nie pasujemy, to sobie daję spokój. Jak Agnieszka powie, że pasujemy, no to poczekam, aż on zadziała. No, tak po prostu, kochani. <laughs> Oj, Boże, mam nadzieję, że przeżyliście piękny weekend, że było miło i przyjemnie. No i teraz sobie sprawdzimy tą Waszą energię. A ja dziękuję Wam wszystkim za piękne, za przepiękne komentarze. Dziękuję Wam za wszelkie piękne i przepiękne wiadomości, jakie od Was dostaję. Dziękuję Halince, dziękuję Beatce i dziękuję wszystkim innym, którzy wysłali mi na kawkę denarki. Dziękuję Wam z całego serca. Ja chyba wrócę, bo to ciągle te same osoby, to ja chyba wrócę, będę robić takie krótkie przesłania, takie szoty dla tych osób, które właśnie wspierają ten kanał. Kanał VIP-ów ma dodatkowe czytania, mają live'y, moje kochane VIP-y. I myślę, że daję Wam po części to, co Wy mi dajecie. Ale są jeszcze osoby, które z różnych względów nie mogą wejść na kanał VIP-owski. Kochani, a właśnie, bo pytało mnie kilka osób, że one nie wiedzą, jak wejść. Kochani, jeśli nie macie tej zakładki wspieraj kanał, tak to chyba będzie, bo po niemiecku to jest Mitglied werden, to jest taka zakładka, to możecie jeszcze spróbować poprzez komputer czy tableta, jeśli tej zakładki nie widzicie w telefonie, w smartfonie. Jeszcze raz przypominam, kochani, że zmienił się numer telefonu. Tamten numer, który był na początku, w tej chwili już nie działa, więc jest nowy numer telefonu. Jeśli ktoś pisze na tamten telefon i się dziwi, że nie odpowiadam, tamten numer jest, kochani, nieaktywny. Także w kanale są podane nowe informacje i nowy numer telefonu. A teraz patrzymy.
<clears throat> Najpierw sobie zobaczymy, weźmiemy to tak, Twoje pragnienia. Zobaczymy, czego Ty pragniesz, tak ogólnie w swoim życiu, czego on pragnie w swoim życiu najpierw. To najpierw zobaczymy, czego Ty pragniesz. Jakie są Twoje pragnienia, tak ogólnie dotyczące życia. Twoje pragnienia. Już będziesz wiedziała, jeśli Twoje pragnienia się pokażą, to będziesz wiedziała, czy dalsza część pójdzie z Tobą w rezonans. Wieża, diabeł i piątka kielichów. O, a Twoje pragnienie jest, aby wszystko, co toksyczne, co Ci nie służy, co jest niedobre, wszystkie rozczarowania, wszystkie stracone szanse, aby to odeszło w siną dal. Ty już nie chcesz toksyczności w swoim życiu. Ty chcesz, aby wszystko, co było toksyczne, aby to zginęło z Twojego życia, bo już nie masz ochoty właśnie na tracenie czasu, na tracenie szans, na tracenie swojej życiowej energii, na diabełka. To są Twoje pragnienia. Diabełku, uciekaj. Ja już nie chcę toksyczności w moim życiu. To jest Twoje pragnienie na dzień dzisiejszy. Koniec, kropka. Teraz zobaczmy jego pragnienia na ten czas, takie ogólne, życiowe. Jakie on ma pragnienia? Trójka pentakli. Ach, słońce. Jak to pasuje do tych waszych pragnień? On ma trochę inne pragnienia. O, a pan ma, wiecie, jakie pan ma ogólne pragnienia? Pan by chciał wielkiego szczęścia i pracy zespołowej, w cudzysłowie, czy chciałby właśnie takiej wspólnej drogi z Królową Mieczy. Królowa Mieczy to jest kobieta mądra, inteligentna, to jest królowa, która potrafi kochać, ale nie zapomina o swojej mądrej główce. I z nią by chciał, to jest jego teraz największe pragnienie, chciałby największego szczęścia, abyście jechali, dlaczego mówię wy? Bo jeszcze nie wiem, czy to o ciebie chodzi. No ale dobra, nie ma przejęzyczeń w tarocie. Abyście jechali na tym samym wózku prowadzącym do szczęścia. Zostawmy wózek. Abyście pojechali w złotej dorożce w kierunku szczęścia. O! On chce szczęścia z królową mieczy. O! Wodnik, waga, bliźnięta. A teraz zobaczymy, kochani, sobie, jakie pragnienia, czy ma jakieś pragnienia, jeśli tak, jakie ma pragnienia, jeśli chodzi o Ciebie.
Jakie on ma pragnienia, jeśli chodzi o ciebie? Trójka mieczy, żebyś go zraniła, jakiś masochista, sadysta. Żartuję. Oczywiście, że nie. Piątka pentakli. Jezu. Aby się zakończył cykl, jeśli chodzi o ciebie, aby się zakończył cykl cierpienia z powodu miłości. Aby zniknęła energia. Słuchajcie, on ma trójkę mieczy, piątkę pentakli i dziesiątkę mieczy. Najgorsze karty. I wszystko mówi o braku, o cierpieniu, o wielkim cierpieniu, o cierpieniu i braku i o wielkim cierpieniu. Takie pragnienia ma, niech się ten ból zakończy, niech się zakończy ta energia braku. I wiecie co, ja tu widzę na tej karcie siebie. Bez jaj, kochani. Ja siebie tu rozpoznałam na tej piątce pentakli, tylko nie wiem, dlaczego ja się miałam rozpoznać. Sorry, że odbiegam od tematu, ale ja bym powiedziała, że to ja. I wiecie co, ja mam jedno zdjęcie, jak robiłam shooting, właśnie w takiej pelerynie. A ja Wam mówię to dokładnie jak moja gęba. Pierwszy raz odnalazłam siebie. Nie wiem, czy Wy to będziecie widzieć tak dobrze jak ja. Serio. Wow. Tarot Marzyciela, kochani. Piątka pentakli. Muszę przeanalizować tę kartę. A teraz wracamy. Czyli jego pragnienia. Ja już nie chcę cierpieć z Twojego powodu. Przecierpiałem tyle, brakuje mi Ciebie. Koniec, proszę, błagam, nie chcę już cierpieć z jej powodu. To są jego pragnienia, jeśli chodzi o Ciebie. A jakie są pragnienia Twoje, jeśli chodzi o niego? Trójka buław. Ty masz plany z nim związane. Królowa kielichów. I świat. O matko, matko. Wiecie co, jak to pasuje? Trójka buław. Jakie ty masz pragnienia? Ty masz plany na przyszłość z nim związane. Ty byś chciała z nim spędzić resztę życia. Królowa kielichów. Chciałabyś żyć tą miłością, a z kartą świata chciałabyś, aby rozpoczął się nowy rozdział między wami. Wow. Ale ty tak nie cierpisz, jak on cierpi? Okej. To teraz zobaczmy, jakie wasze pragnienia mogą się spełnić, wasze wspólne. Jakie wasze wspólne pragnienia mogą się spełnić? Dziesiątka pentakli.
Jackpot, kochani. Szczęśliwa rodzina, księżyc i as buław. Ej, mega karty. Dlatego poczułam ten impuls, żeby zrobić to czytanie. I zobaczcie, oboje chcecie szczęścia, bycia razem, świętowania, księżyc, uczuć, seksualności, as buław, ognia, seksualności, ognia i seksualności. I ognia. Jeszcze raz ognia i jackpota. To są wasze wspólne marzenia. To się może ziścić, kochani. Ale to by było za piękne. No i teraz zobaczymy, co wam przeszkadza, co jemu przeszkadza na ten moment, aby te pragnienia się spełniły. Co jemu przeszkadza, aby wasze wspólne marzenia się spełniły. A jemu przeszkadza, kochani, z kartą maga, może jeszcze jego iluzja. Jemu przeszkadza jego lekka energia. I jemu przeszkadza, i teraz uważajcie, jeszcze to, że on liczy, że tam, gdzie jest, będzie pięknie. Czyli może w jakiś sposób manipuluje, może właśnie co przeszkadza. A właśnie, teraz słyszę. On żyje w iluzji, bo mag jest iluzjonistą. Co prawda on stwarza iluzję dla innych, ale również sam może popaść w iluzję. Dlaczego popada w iluzję? Bo z kartą głupca, głupiec to jest taka lekka energia. Głupiec nigdy robi to, czego nie wie i nie wie to, co robi. I dokładnie w takiej energii, w takiej iluzji to przeszkadza. I z asem pentakli on liczy jeszcze na jakąś szansę, na jakąś wielką szansę. Ta szansa może, nie wiem, dotyczyć na przykład finansów, pracy, nie wiem, on może być rzeczywiście jakimś marzycielem, takim, wiecie, co sobie coś manifestuje, właśnie to wielkie szczęście. Może z asem pentakli rzeczywiście chce dojść do wielkich pieniędzy, ale tutaj mówię, czuję taką energię głupca i maga, to jest takie, wiecie, załóżmy, co tydzień gra w totolotka, bo jak wygra, nie wiem, 20 milionów, to wtedy może ruszyć w twoim kierunku, bo na przykład na ten moment brakuje mu kasy. Taką energię tutaj czuję. A co przeszkadza tobie w realizacji tych pragnień z nim? Co przeszkadza tobie? Siódemka mieczy. Chyba nie jesteś do końca szczera. No w końcu mamy dziewczyny w kolektywie, które Które mają rodzinę, dziesiątka kielichów, które są w romansie z tym panem. Czyli ty masz rodzinę po prostu. I dwójka mieczy i nie potrafisz się zdecydować, kochanie. Czyli tym razem siódemka mieczy, czyli ta karta spierdalacza, to jest po waszej stronie, dziewczyny. No. Panowie dzisiaj nie mogą na mnie krzyczeć, że tylko te Wiktory to ciągle te uciekiniery. Dzisiaj mamy dziewczyny właśnie tutaj takie, co mają romansy na boku, mają rodzinę i nie potrafią podjąć decyzji. No. U ciebie jest ta rodzina, ta szczęśliwa rodzina. Dziesiątka kielichów to jest pełne spełnienie. Dzieci, dom, dobry mąż. Tak. Status społeczny. A z siódemką mieczy ty sobie możesz do niego śmigać, brać co chcesz i uciekać i wracać. Może to jest podwójne życie, to są kłamstwa, oszustwa. Mhm. Zdrada. O proszę, dzisiaj mamy waszą energię, a kto by pomyślał, co nie? Ale sama nie chcę diabła w swoim życiu. Ho, ho, ho. Nikogo nie oskarżam, kochani. Każdy ma swoje powody, każdy ma swoje serce, swoje sumienie. Dziewczyny, każdy robi jak chce. Ja tu jestem do czytania energii, a nie oskarżania, ale mi się podoba. Powiem wam, dzisiaj tak czuję, tak mimo wszystko wesoło mi. Bo w końcu mamy was, jako tę z siódemką mieczy. No, tak, zdradza męża, na boki chodzi. No, dlatego on tak cierpi. Już teraz wiemy, dlaczego on tak cierpi. Nie wiem, czy on ma żonę, czy coś, ale no, ty masz na pewno kogoś w domu i dlatego nie umiesz podjąć decyzji. To cię właśnie blokuje, kochanie. To wam przeszkadza w spełnieniu tych pragnień. Ty sobie tam marzysz, chciałabyś nowego cyklu, ale jak ma się rozpocząć ten nowy cykl, jak ty nie wiesz, co masz wybrać? Kogo masz wybrać? Bo masz rodzinę. Ajajajście dziewczyny namieszały dzisiaj w energii, ho, ho, ho. Może i chłopaki. No dobra. Nie wiem, czy brać wam rady od uniwersum. Zróbmy to tak. Załóżmy, on pokona te swoje iluzje. To, co mu przeszkadza. Czego możesz się po nim spodziewać w przyszłości, jeśli on pokona te wszystkie swoje iluzje? Papież, sprawiedliwość i szóstka mieczy. Wow.
Jeśli on pokona te swoje iluzje, to po pierwsze, może być twoim mężem. Tutaj wypełni się karma, tu nastąpi sprawiedliwość, a szóstką mieczy oboje ruszycie na spokojne wody. Jeśli on pokona to, co wam przeszkadza. A teraz zobaczmy, jak będzie wyglądała wasza przyszłość, jeśli ty pokonasz te swoje przeszkody. Czy będzie podobnie? Jeśli ty pokonasz, załóżmy, zostawisz męża, stwierdzisz, dobra, rozwód, bo kocham łonego. No i zobaczymy, <laughs> jak będzie wyglądać wasza przyszłość. Piątka buław, ósemka buław. No, jeszcze tu możesz mieć walkę ze środowiskiem. No nie dziwię się, bo jak taka przykładna żona i matka powie, dobra, bierzemy rozwód, bo się zakochałam, no to zaraz będzie zjazd rodziny, teściowa, dzieci, mąż, wszystko, ataki z zewnątrz. Także najpierw będziesz musiała się nasłuchać, powalczyć, ale z ósemką buław ruszysz do przodu. Będzie dużo komunikacji, dużo takiej gorącej komunikacji, ale ta gorąca komunikacja nie musi być zaraz tylko seksualna. Tu może być rzeczywiście jakaś podróż, która może będzie Ci potrzebna do zastanowienia, ale z ósemką mieczy Ty sobie będziesz tak układać w głowie, że i tak nie będziesz wiedziała, co masz robić. Kiedy on zdecydowany, że chce z Tobą na spokojne wody, to Ty w końcu zaczniesz wątpić, czy dobrą decyzję podjęłaś z ósemką mieczy. Bo może tutaj przyjdzie matka, siostra, brat, sąsiadka i powiedzą: słuchaj Zośka, czyś ty oszalała takiego dobrego chłopa, dzieci dla jakiegoś obcego chłopa i w ogóle. Wtedy ty sobie bierzesz czas do zastanowienia i z ósemką mieczy tak myślisz, no w sumie może mają rację, Boże, tyle lat, tyle małżeństwa, tyle żeśmy się dorobili, a może się dzieci od nas odsuną, a sąsiedzi nie będą ze mną gadać, a co powie otoczenie, to są twoje myśli. Tak będzie wyglądała twoja energia. Jak już się zdecydujesz, a później? A później mamy sąd. No jednak podejmiesz później ostateczną decyzję. Jeszcze musimy oczywiście zobaczyć, jaka to będzie decyzja. Księżniczka mieczy. Wyrównasz serce i rozum, przestaniesz walczyć, kochanie. Jeszcze jedną kartę bym wzięła. Dziesiątka buław. No jednak, powiem Ci, kochanie, weźmiesz cały ten ciężar na plery i powiesz, dobra, biorę to na klatę, zbieram całą energię i ruszam. Wiecie co, nie chcą mi powiedzieć do końca, czy ruszysz w jego kierunku, czy w kierunku z powrotem rodziny.
Ale wyrównasz serce i rozum. To będzie wielkie obciążenie, ale ty dasz radę, aby to wszystko wziąć na plecy i ruszyć do przodu. I mamy rycerza pentakli. Czyli ty małymi kroczkami powoli zaczniesz iść w kierunku swojej stabilizacji. Nie powiedzą mi, czy ty się zdecydujesz na niego, czy nie na koniec. Ale wejdziesz w swoją stabilizację, podejmiesz ostateczne decyzje, zbierzesz całą swoją energię pomimo obciążenia i dokonasz wyboru. Także on u niego czuje szybsze zdecydowanie. Dlatego on tak cierpi przez ciebie, bo ty masz jeszcze ślubnego w domu i rodzinę. I to ty jesteś dzisiaj siódemką mieczy. Wiecie co, jakie to fajne dzisiaj, podoba mi się. Że w końcu się role odwróciły. No. Oczywiście żadna z was mi się nie przyzna, że jest siódemką mieczy, nie? To ja sobie z tego zdaję doskonale sprawę. A ta, co się przyzna, to co to ja tej, co się przyzna? To wyciągnę jej na szocie jakąś kartę, jakieś przesłanie. Ta, która się przyzna, że jest siódemką mieczy, oficjalnie. Już zaraz zmienią niki i wszystkie będą się przyznawać. Nie, dajmy sobie spokój. Nie musicie się przyznawać, kochani. Zostawcie. Bo siódemka mieczy... Chociaż ja mówię, ja nikogo nie oskarżam, kochani. Każdy ma swoje powody. Nigdy nie wiadomo, o co chodzi. Co tam się dzieje. A wasza Czekajcie, bo muszę tą rozebraną przykryć. No położę mu aniołka na... Położę jej aniołka na biuście. Aniołkowi może jej się podoba, bo on czegoś to takiego może jeszcze tak... Zresztą aniołka to nie rusza, bo aniołki nie mają żadnych seksualnych emocji. No ale aniołek nam zasłania tą rozebraną panią, czyli ciebie. I powiem wam tak. Pokazały nam się karty na przyszłość. Tu będą kłótnie, tu będzie czyszczenie, tu będzie rozwieranie. Mhm. Tu będą rozdmucha... No jeszcze lepiej, Agnieszko. Zobaczyłam rozebraną cizię i już gadam głupoty. Tu będą rozwiane wątpliwości, ciemne chmury. Właśnie będą dyskusje, będą rozmowy, będą może i nawet kłótnie, ale to wszystko spowoduje to, że właśnie jakieś ciemne chmury Za ciemnych chmur wyjdzie znowu słońce. A ty na tej karcie, tu są dwie karty właśnie kobiece, czyli wasze, a ty na tej karcie odzyskasz znowu swój ogień, swoją seksualność, swoją kobiecość. I teraz znowu wracając właśnie do tego, że możesz mieć rodzinę, może zazwyczaj jest tak, że kobiety wchodząc w jakąś relację pozamałżeńską, robią to zazwyczaj dlatego, że przestały być postrzegane, dostrzegane, zauważane jako piękne, cudowne kobiety. Że one są, jak ja słyszę, jak mąż mówi do żony, ej ty, matka, dawaj obiad. Jezu. I dokładnie o tym mówię. Albo, stara, coś tam dzisiaj ugotowała. To już rzadziej, ale z tą matką, jak ja słyszę, jak mąż mówi do żony, ej, matka, idziemy na zakupy. O Matko Boska, to myślę, o Boże, to już po kobicie. Ta kobieta już nie jest jego żoną, to jest matka, która ma go nakarmić, przebrać mu pampersa, umyć główkę. Mówię o tej dużej, nie? Na karku. Nie wiem, co jeszcze. Położyć do łóżka. Już nie powiem, co jeszcze mi przychodzi do głowy, zostawmy to, ale wiecie, o co chodzi, kochani. Często kobieta jest widziana tylko jako matka, sprzątaczka, kucharka i często właśnie, czy są przypadki, kiedy po takim czasie, kiedy właśnie kobieta jest niewidzialna znowu jako kobieta, wtedy one szukają sobie gdzieś podświadomie, kochani, właśnie na początku to może być tylko flirt, żeby się lepiej poczuć, a później to się przeradza w coś większego i większego, aż w końcu dochodzi do jakichś romansów na boku. I to jest często przyczyną, jeśli chodzi o zdrady u kobiet, nie? Okej. To co my jeszcze będziemy patrzeć? Zobaczymy, co ty byś mu powiedziała dzisiaj od serca, tak na dzisiaj. Co ty byś mu powiedziała od serca? O, puść wszystko wolno, a wszystko będzie dobrze. On ma ci się kompletnie oddać i znowu mamy tą rozebraną, następną rozebraną, ale dobra, zostawmy. Co on chciałby ci powiedzieć od serca? Co on by chciał ci powiedzieć teraz od serca? A on mówi, ty będziesz wiedziała, kiedy nadejdzie odpowiedni moment. Zaufaj, że wszystko będzie dobrze. Zobaczcie, te same myśli. Wy oboje macie nadzieję, u niego właśnie jest Boże prowadzenie. On wie, że wszystko w tej waszej relacji działa Bóg i będzie tak, jak chce przeznaczenie, a ty mu mówisz, oddaj mi się. Puść wszystko, co ci nie służy, puść wszystko wolno i wszystko będzie dobrze.
Ale mamy, patrzcie, po dwie karty o tym samym mówią. Chama, nie? Dobra, zobaczymy, co nam powiedzą aniołki miłości do jego energii. Jeśli chodzi o niego, zachowaj otwarty umysł. Twoja bratnia dusza może różnić się od twojego wyobrażenia ideału. No żaden facet nie marzy o tym, aby się zakochać do nieprzytomności w kobiecie, która ma rodzinę i męża. Dlatego ty w ogóle nie pasujesz do jego wyobrażenia. On tak sobie nie wyobrażał swojej najbardziej ukochanej, z powodu której tak strasznie cierpi. No ale on wie, że jesteście bratnimi duszami. Jakie przesłanie mają dla ciebie aniołki? Dzieci. No patrzcie. Twoje życie uczuciowe dotyczy dzieci. No i to, co powiedziałam. Masz żonę. No masz żonę, masz męża, masz dzieci, masz może niektóre z was nawet i wnuki. I to właśnie jest tutaj, może być problem w tej sytuacji. To co jeszcze sprawdzimy? To nam powie Universe. Tak na zakończenie. Już możemy wziąć aniołka z jej cycków i położymy na to smoka. Mamy smoka, który mówi: chrońcie swoich granic, zarówno ty, jak i on. Pozwólcie sobie, chrońcie swoich uczuć, bo ten smok ma z jednej strony kielich, z drugiej kielich i on chroni tych uczuć, tych kielichów, ale też chroni swoich granic. Okay. Jeszcze zobaczymy, jaka runa nam leży na tym czytaniu. Bądźcie jasne i czyste, bądźcie jasne i czyste, bądźcie jasne i czyste. Jaka runa pieczętuje nam to czytanie? Coś mam. Manas. Ze spotkania będzie związek. Dlatego ja tu czuję, że jednak będą tu ostateczne decyzje i wy będziecie w związku. Jaki przekaz na teraz mają dla ciebie anioły? Dla ciebie, bo on pewnie nie ogląda tego czytania. To zobaczymy, co chcą ci powiedzieć anioły. Jaki przekaz mają dla ciebie anioły? Cierpliwości, kochana. Ta sytuacja wymaga cierpliwości. Bądź cierpliwa. A jak będzie cierpliwa, to potem będzie połączenie bratnich dusz. I co wy powiecie Jak te karty ze sobą niesamowicie tyle talii i każda karta pasuje do tej energii, która nam się pokazała. Mega. Mega czytanie, mega praca z uniwersum. Dzięki Wam, kochani. To jest bardzo jasny przekaz. Co Wy zrobicie, kochani? Nie kierujcie się nigdy, nie podejmujcie decyzji tylko i wyłącznie po czytaniu tarota. Przeanalizujcie to, wybierzcie impulsy, a czas pokaże. Znaki zodiaku, kochani. Znaki zodiaku mamy barana, jedynka, mamy ryby, 12, mamy dziewiątkę, 9 dni, 9 tygodni, mamy niedziela, znowu jedynka, mamy dwójeczkę, mamy piątek, o, tu coś się może wydarzyć jeszcze w tym tygodniu, kochani, czwóreczka, mało tych znaków, mamy skorpiona, ósemka i ostatnią kartę, mamy poniedziałek i dwójka. Jedynka, dwójka ma duże znaczenie, dziewiątka, szóstka, ale jedynka i dwójka. To są najważniejsze cyferki. Ok. To jeszcze wezmę kilka szamsów. Może jeszcze dostaniecie dodatkowe potwierdzenie tymi szamsami i mamy. Mamy libelkę, mamy U, mamy O, mamy zajączka na księżycu, czyli płodność. Mamy znowu tą palmę, 2020, może urlop w 2020, coś się mogło wydarzyć. Znowu mamy U. To U uniwersum upowiada nam wszystko, jak musi być. No. <laughs> Kochani moi, to tyle ode mnie. Ja jestem bardzo ciekawa, kto tu pójdzie w rezonans. Jak nie chcecie mi się przyznawać, nie? Tak na 100% to wiecie, żółte serduszko to jest taki umówiony przez nas znak. Żółte serduszko to jest rezonans. Jak ktoś ma ochotę pisać, to ja się bardzo będę cieszyła na wasze komentarze, nie? A jak nie chcecie się tam bardzo zwierzać ogólnie, to dajcie chociaż to żółte serduszko, żebym wiedziała, ile osób pójdzie z tym czytaniem w rezonans. Ok. To ja Wam życzę przepięknego dzionka i do zobaczenia, do usłyszenia. Buziaczki.